Jedziemy do Alicante, pokażemy wam y, miasto, pokażemy wam fajne miejsca, y, klimat i później do portu i mamy wynajęty jacht, taki dwudziestopięciometrowy.
Teraz w prawo będzie. Cały czas prosto już teraz, Maty.
Dobrze. Mamy dwudziestopięciometrowy jacht, tam będziemy mieć tylko dla nas wynajęty, sobie troszkę popływamy, poskaczemy do wody, pobawimy się, żeby poczuć e, taką wspaniałą atmosferę.
To dobrze, że wziąłem czapkę.
E, także bardzo się cieszymy, to jest spełnienie naszych marzeń, znaleźć się na takim jachcie. E, tam będziemy mieć też jakieś przekąski. No i spróbujemy razem miło spędzić czas, pogadać. E,
Możemy zrobić konkurs skoków do wody.
Dobra.
Co wy na to?
tak, zrobimy konkurs, zrobimy.
Nie wiem, kurczę, nie umiem pływać.
Ja zrobię salt, ja zrobię salto do tyłu.
Karolina. Karolina.
Ja zrobię jury będę.
A jury.
O, to mi się podoba.
No i oczywiście jedziemy teraz do Alicante, bo Tres Amigos kocha cygara. A nie mogę sobie wyobrazić bycie na jachcie.
Jedziemy do smoke shopu.
Bez cygara.
Zawsze jak tutaj jesteśmy, jedziemy po cygara, mam genialny tutaj sklep. No bo to się historia cygar się od Hiszpanii zaczęła, a tutaj naprawdę mają genialny sklep w centrum Alicante, więc jedziemy się zaopatrzyć.
Wiem, coś na, na jacht i na wieczór, nie?
Na jak na wieczór i na jutro, na jachcie na wieczór. Jesteśmy fanami kubańskich tylko i wyłącznie cygar.
Tak jest.
Próbowałem, próbowałem, Wojtek mieszkając w Ameryce nie miał, mia, ja tak samo, nie miał szansy przez embargo palić.
No, bardzo rzadko.
Bardzo rzadko cy, cy, cygańskie, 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 <laughs> cygańskie, cygańskie, kubańskie.
A jest różnica. Cygański kumy. A dzisiaj co wy powybieraliśmy? Trochę żeśmy powybierali.
Gdzie wybraliśmy? Tak, Romeo, Romeo Giulietta, Open Eagle. E, rzecz, tak, do czego dochodzę, że możesz palić tysiące cygar i myślę, że jest dobry, natomiast jak nawet najgorsze kubańskie cygaro raz w życiu zapalisz, to już nigdy nie wrócisz do innego cygara.
Upmana mam koronkę.
Aczkolwiek to cygaro tutaj, to jest e, Open, e, przepraszam, Oliva pięć.
Oliwa.
Ono było uznane chyba w dwa tysiące piętnastym roku za najlepsze cygaro świata, ale tylko i wyłącznie dlatego, że Amerykanie, że tylko Amery-, tak, cygaro aficionados, bo Amerykanie nie mogli palić cygar, cygar e, kubańskich od embargo.
To jest cigar aficionado. Tutaj jest, jest duży wybór nowego świata, ale szczerze nie palimy często cygar i stwierdzam, że jeżeli już mam czas, żeby sobie spokojnie, szkoda czasu na, na niepalenie kubańskich cygar.
Ja nie, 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 absolutnie. Dokładnie tak. Zapalić, tak. I na tym skończmy.
Tak, ja uwielbiam markę Monte Cristo. Mam tutaj dzisiaj uh, Open Master. Fajne cygarko, to, to jest takie godzina palenia. W grubym formacie, pewnie pięćdziesiąt dwa. Bardzo fajne. O. Petarda, już się nie mogę doczekać. Mamy też Monte Cristo Petit Edmund, fajne dwa. No i klasyka Upmann Corona, akurat Łukasza chyba Upmann ulubiony, pięćdziesiąt cztery.
pięćdziesiąt szóstka, czwórka.
A, tak, tak.
Na Franio, na Franio urodziny kupiłem sobie pudełko.
Co mamy? Romeo i Julieta, też w takim krótkim, grubym formacie.
To jeszcze wcześniej chyba, nie?
Tak, short, Petit, Petit Churchill, dokładnie, no.
Tak, jeszcze, jeszcze krótszy.
I wziąłem coś, czego jeszcze nie próbowałem.
A, a które, Wojtek, cygary było z, zwijane na udzie spoconej Kubanki?
Spoconej nie wiem.
Bo tak mi kiedyś mówili, że są tak.
Nie spoconej młodej kubanki ci mówię, nie spoconej kubanki.
A młodej, przepraszam. Spoconej młodej Kubanki.
<laughs> Ale wziąłem coś jeszcze innego, nie próbowałem tego.
Ładnie pachnie.
Tak, i to w takim fajnym formacie, taki mini torpedo, nie wiem co to jest nawet. No, ale będzie takie krótkie, fajne palenie. Spróbujemy. Generalnie nie palimy dużo, ale tak jak z Łukaszem mówię, jak już palisz od czasu do czasu, to tylko dobre cygary.
Co, Mateusz, powiesz?
No, że łamiemy przepisy właśnie.
Ekscytujesz się?
W Stanach tak przepisowo?
Rafał jest yy, w bagażniku.
Ja na pace, kurwa.
Powiedziałem najpierw, że yy, mieliśmy być V I P, robią z nas pipy, ale nie, ale nie sprawdziło się, bo podjechali pod nas Meleksem, także, bo najpierw, bo najpierw nas nie wpuścili, tak Rafał? Myślę, jak to V I P-ów nie wpuszczają, ale podjechali po nas specjalnym elektrycznym, ekologicznym samochodem.
Każdy belek
Także polecam. Jacht to już połowa sukcesu, ale druga połowa to jest, te, to jest ta przejażdżka tutaj po porcie Meleksu. Jesteśmy na jachcie, pomógł nam Rafał załatwić ze Spania Adventure i właściciel restauracji.
Buenas tardes, witamy serdecznie na jachcie w Alicante. Miło nam gościć nasze Tres Amigos z Polski, tak? Także za chwilkę troszeczkę czterogodzinna wycieczka jachtem z, z super atrakcjami. Po południu jakieś plany? Może jakaś dyskoteka, może jakiś klub go-go?
Tak, myślę, że...
Nie, żartowałem, bo żony będą oglądać, to się wytnie.
<laughs>
To się pytaj większy,
To się wytnie.
Co ty właśnie?
pytaj większy wszystko się wytnie.
Nic się nie wycina.
No.
Gdzie to jest jakby co, nie? <laughs>
Także pogoda dopisała, za chwilę startujemy. I co, zapraszamy częściej do Alicante.
Jeżeli macie jakieś pomysły, co my możemy w trójkę zrobić i który temat, powiedzmy lifestyle'owy albo sportowy dla was przekminić i podzielić się naszymi opin- opiniami, to rzućcie ten temat, skomentujcie. Przede wszystkim zostawcie nam suba i skomentujcie, co możemy zrobić, a my po prostu to wykonamy i zostawimy wam swoją opinię na ten temat.
Fajny też sposób na życie. Ludzie mają tutaj różne biznesy, kupili sobie własny jacht i przy okazji sobie realizują pasję i jeszcze zarabiają kasę na takich wynajmach. Ale myślę, że to nie jest główny sposób na życie, tylko jednak zaczęło się od tego, że kupili jacht.
Przynieść wam jedzenie?
A jak to z wami jest właśnie? Bo właśnie o was opowiadam.
Najpierw się ma pieniądze, potem się kupuje łódkę.
No, mieliśmy opóźnienie, byłem byłem w porcie, dopiero teraz wyjeżdżamy.
Dokładnie, niby pod siebie, później pewnie...
Bo my najpierw robiliśmy, yy, był typowo prywatny.
Nie, nie, dobra, pa!
Tak.
Ale tak, ceny poszły w górę. Utrzymanie takiej łódki kosztuje minimum, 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 minimum pięćdziesiąt tysięcy euro rocznie.
Tu portowe opłaty. No dokładnie, no właśnie. I benzyna sto litrów, dwieście litrów na godzinę, tak?
Więc trzysta pięćdziesiąt litrów na godzinę.
trzysta pięćdziesiąt litrów na godzinę pali to cacko.
Na godzinę. Bo są dwa motory, każdy motor ma tysiąc dwieście koni mechanicznych, czyli dwa tysiące czterysta koni mechanicznych.
Masakra.
Ale, ale.
Dzisiaj w cenie mamy oczywiście te cztery godziny płynięcia na maksa.
Nie, to klient mi mówi, że chce na tawarkę. Płynąć na tawarkę to jest tysiąc, wolną prędkością jest tysiąc euro.
Szybką prędkość. No.
Tam i z powrotem, tylko w paliwie.
Tylko w paliwie.
Tylko w paliwie.
Masakra.
Kurwa, macie, przepraszam.
Na czym jest problem? Że oddają e, łódkę, bo e, właściciel łódki, znaczy firma sprawdza, jest na full, jest na full. Jest na full wody na przykład z, zboża.
O Jezu, masakra.
Na czym polega problem?
Przeciłem.
No motor się poszedł rypać, e, trzeba płacić za motor i tak dalej, więc zauważyłam teraz w porcie, bo my nie mamy małych łódek, my mamy dużą. Ale zauważyłam w porcie, że jak zdajesz łódkę, to właści- y, ktoś z tej firmy, która ci wynajęła, stoi, stoi z tobą i, i pilnuje, żeby zobaczyć, co nalejesz.
Stężenie? Okej. Okej.
Beautiful boy.
Co jest? Co to jest?
To powinniśmy wziąć sto lat, sto lat,
A, dobra.
Sto lat!
sto lat.
Chyba zapomniałeś o tym.
Ej, jaka chłopaka sto lat, sto lat.
Sto lat, byku!
No, dzięki.
Tylko ta dwójka jest na odwrót.
Wszystkiego co najlepsze.
Niespodzianka, nie wiedziałem.
Niespodzianka.
Aż gorzej się jakie balony wydarli.
Ty, ty, odwrotnie, odwrotnie, odwrotnie.
Ja dmuchałem, dmuchałem.
dwadzieścia cztery.
No i co, chłopaki, kilka słów na temat a, naszej dzisiejszej wyprawy na łodzi. Pięknie wypoczęliśmy.
Pięknie poczęliśmy.
Okazało się, że nasze nowe stroje pięknie się sprawdzają na tego typu wycieczkach. Piękne, przewiewnie. Podejrzewałem, że będzie gorąco, ale świetnie się zachowywały na słońcu.
Jak też my.
Tak jest. Konkurs skoków do wody.
Wojtek wygrał, ale stracił...
Bo skoczył trzy razy.
Nie, Wojtek na, naprawdę fajnie skakał, myślę, że wygrał, natomiast za strój minusowe minus dziesięć punktów.
No,
Najgorszy strój miał.
no dobra.
<laughs> I, i majtki mu spadły na końcu do kostek.
Dobrze złapałem, to dobra. Next, please.
Oczywiście później poskakaliśmy, było bardzo chilloutowo. E, najpiękniejsze było to, że chyba byliśmy sami tam. Że nie było nikogo innego, mogliśmy pogadać, troszkę poplanować e, nasze następne ruchy, dzisiejsze, dzisiejszą eskapadę.
Paddleboard.
E, także dla mnie dziesięć, dziesięć na pewno na dziesięć.
Stwierdziliśmy się w tym, że nie ma sensu takiego jachtu mieć, prawda? Bo cztery godziny w zupełności nam wystarczyły. Także zakup odłożyliśmy na następ-, za następne kilkadziesiąt lat. Yy, bardzo fajnie. Yy, natomiast, no, mówię, cztery godziny wystarczyły. Troszkę zapaliśmy cygara, poskakaliśmy do wody, poczuliśmy się jak Conor McGregor na swojej łodzi. No to się wytnie Conora, no. Jak ci się nie podoba. Ja się poczułem jak Conor, a Łukasz nie.